I my też rozpoczniemy to nauczanie od tego fragmentu. Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Jeżeli jesteś w Chrystusie, jesteś nowym stworzeniem. Amen? I słuchajcie, brat Hagin w tej książeczce tak to skomentował. Ciekawy komentarz. Nie jest tak istotne, do jakiego kościoła należysz. Najważniejsze jest, czy jesteś we właściwej rodzinie, Bożej rodzinie. Nieżyjący już prezydent Stanów Zjednoczonych Jimmy Carter, on w swojej prezydenturze kilka razy podkreślał, że jest człowiekiem wierzącym, że jest chrześcijaninem. On dodawał, że jest chrześcijaninem narodzonym na nowo. Jest chrześcijaninem, który się powtórnie narodził. I troszeczkę próbował to wyjaśnić, bo to przyniosło też pewne zamieszanie w mediach. On powiedział tak: kiedy miałem jedenaście lat, zostałem ochrzczony w kościele baptystów i zostałem formalnie przyłączony do tego kościoła. Chodziłem na spotkania, śpiewałem uwielbia- uwielbieniowe pieśni, słuchałem dobrego nauczania, czytałem Biblię. I to było wtedy, kiedy miałem jedenaście lat. Ale mówi tak, dopiero kiedy miałem czterdzieści lat, przeżyłem coś takiego, co określam mianem nowego narodzenia, powtórnego narodzenia. Od tego momentu jego relacja z Jezusem stała się bliska, stała się realna i stała się osobista. Stała się taką relacją, jakiej nigdy nie miał wcześniej. Według Instytutu Gallupa w Stanach Zjednoczonych trzydzieści procent Amerykanów twierdzi, że są narodzeni na nowo. Że są nie tylko wierzący, nie tylko chodzą do chrześcijańskich kościołów, ale są narodzeni na nowo. Według badań przeprowadzonych w Polsce w dwa tysiące osiemnastym roku dotyczących spójności, spo-, spójności społecznej, osiemdziesiąt procent Polaków w wieku powyżej szesnastego roku życia deklaruje, że są wierzący. Wierzący w Boga. Ale wiecie, zadałem sobie pytanie, gdyby nam Polakom, czy może gdyby w naszym narodzie zrobić taką ankietę, właśnie w tej populacji ludzi wierzących i zadać pytanie, czy wiesz, co to jest nowe narodzenie? I trzy odpowiedzi. Wiem, nie wiem, słyszę po raz pierwszy. I powiem wam tak, czuję pod skórą, obym się mylił, że ta ankieta wypadłaby bardzo słabo. Bill Graham kiedyś napisał taką książkę, która w Stanach Zjednoczonych była bardzo, bardzo popularna, była takim hitem wydawniczym. To były osiemdziesiąte lata dwudziestego wieku i tytuł tej książki był Musicie się na nowo narodzić. Z punktu widzenia osoby, która kupuje książki, no tytuł jest naprawdę mało trafiony. Kiedy na okładce autor mówi, ty musisz coś zrobić.
Wiecie, my nie lubimy przymusu. My nie lubimy, kiedy do czegoś się nas przynagla, kiedy się od nas czegoś żąda, kiedy się mówi o pewnej konieczności. Wiecie, w czasach komunizmu, nie wiem jak u was, Igor, na Ukrainie, my mieliśmy w Polsce takie powiedzonko. Musi jest na Rusi, a w Polsce jak to chce. Ale chcę, chcę jakby wytłumaczyć Billy Grahama, skąd ten tytuł. On tego tytułu nie wymyślił. Wiecie, on ten tytuł wziął żywcem, słowo w słowo, całe zdanie z wypowiedzi Jezusa. Jezus kiedyś rozmawiał z bardzo religijną osobą o imieniu Nikodem i powiedział do tej osoby: musicie się narodzić na nowo. Wiecie, Jezus mówił nam o modlitwie, o relacji z Bogiem, ale nigdy nie powiedział, musicie się modlić. Jezus mówił o Słowie Bożym, jak ono jest istotne, ale nie powiedział, musicie czytać Słowo. Mówił o dawaniu, o usługiwaniu, ale nie powiedział, musicie dawać. Zobaczcie, raz w Ewangelii powiedział, musicie się narodzić na nowo. Więc jeżeli to dla Jezusa jest ważne, myślę, że to powinno być mega ważne dla nas. I chciałbym, żebyśmy sobie ten temat Nowego Narodzenia przybliżyli i otworzymy teraz Ewangelię Jana, trzeci rozdział, przeczytamy pierwsze siedem wersetów, od jeden do siedem, trzeci rozdział Ewangelii Jana. A był człowiek z faryzeuszy imieniem Nikodem, dostojnik żydowski, ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel, nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg nie był z nim. Odpowiadając Jezus rzekł mu: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Rzekł mu Nikodem: jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czy może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Odpowiedział Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciałem, z ciała, ciałem jest, ale co się narodziło z ducha, duchem jest. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. Werset trzeci. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć, nie może wejść do Królestwa Bożego. Porozmawiajmy na chwilę o Królestwie Bożym. Zobaczcie, kiedy, kiedy Jezus rozmawiał z Piłatem o Królestwie Bożym, Jezus powiedział, moje królestwo nie jest z tego świata. Bo gdyby moje królestwo było z tego świata, Piłacie teraz miałbyś duże problemy, bo moi poddani by walczyli teraz z Imperium Rzymskim. Kiedy Paweł w liście do Rzymian pisał, czym jest Królestwo Boże, to jest list do Rzymian, czternasty rozdział, werset siedemnasty, napisał coś takiego. Albowiem Królestwo Boże to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym.
Zobaczcie, jaki depozyt został złożony przez Ducha Świętego w nas. W tobie jest sprawiedliwość, w tobie jest pokój i w tobie jest radość. I to wszystko jest od Boga, darem od Boga. Kiedy mówimy o królestwie, wiecie, każde królestwo, nie tylko Boże, musi spełniać trzy cechy. Po pierwsze, królestwo musi mieć swego króla, królestwo musi mieć swoich obywateli, poddanych i królestwo musi mieć pewien teren, na którym panuje, sprawuje jurysdykcję. W Królestwie Bożym kto jest królem? Jezus jest królem królów i panem panów w Królestwie Bożym. Kto to są obywatele Królestwa Bożego? Jezus mówi tak, obywatelami Królestwa Bożego są wszystkie osoby, które narodziły się na nowo. Obywatelem Królestwa Bożego niestety nie staje się przez dobre postępowanie. Dzięki Bogu, kiedy żyjesz według dekalogu i dobrze postępujesz, ale to nie zaprowadzi cię do Królestwa Bożego. Dzięki Bogu, kiedy czytasz Biblię i może przeczytałeś od deski do deski, może pewne fragmenty znasz na pamięć, chwała Bogu. Ale przez znajomość Biblii nie wchodzi się do Królestwa Bożego. Może na swoim koncie modlitewnym masz już tysiąc godzin modlitwy. Super, kiedy tak jest. Ale przez modlitwę nie wchodzi się do Królestwa Bożego. Przez chodzenie na spotkania takie jak nasze, to jest dobre miejsce. Zachęcamy, zapraszamy wszystkich, wszystkich, żeby przyszli tutaj. Ale przez samo chodzenie na spotkania nie wejdziesz do Królestwa Bożego. W jeden sposób stajesz się obywatelem Królestwa Bożego przez narodzenie na nowo. Zobaczcie, jak to jest bardzo istotne. I gdzie planuje, gdzie panuje to królestwo? To królestwo panuje w ludzkich sercach. I dlatego Królestwo Boże ma charakter międzynarodowy i globalny. Dlatego, że na całym świecie są ludzie narodzeni na nowo. Wracamy teraz do naszej rozmowy Jezusa z Nikodemem. Zobaczcie, że mimo, że Nikodem był nauczycielem w Izraelu, zrozumiał wypowiedź Jezusa o nowym narodzeniu no bardzo dosłownie, bardzo naturalnie zrozumiał. On mówi, no ale jak? Jako dorosły człowiek, jako stary człowiek mam wejść z powrotem do łona matki i urodzić się? Jezus w piątym i szóstym wersecie tego fragmentu mówi tak, nie chodziło mi o to. Jezus podkreśla, tutaj na ziemi są dwa rodzaje urodzin. Są urodziny z ciała. Człowiek zradza człowieka. Ale Jezus mówi, ale są drugie urodziny. I te urodziny to są urodziny z ducha, urodziny na nowo. Czytamy o tym też, o tym podwójnym charakterze urodzin w Ewangelii Jana. Pierwszy rozdział, werset dwunasty i trzynasty. Zobaczmy ten fragment.
Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tymi, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Trzynasty werset. Narodziny z krwi, z cielesnej woli, z mężczyzny, narodziny z ciała. Człowiek za człowieka. Ale końcówka tego wersetu, narodziny z Boga. Drugie narodziny. Jezus o tym mówi. I e, to słowo na nowo, albo też tłumaczone narodzić powtórnie, w języku greckim to jest słowo anoten. Anoten i może być też przetłumaczone z góry. Narodzenie na nowo, narodzenie powtórne, narodzenie z góry. W większości polskich tłumaczeń jest to oddane na nowo, powtórnie. Ja chyba znalazłem dwa polskie tłumaczenia, które oddają narodzenie z góry. I zobaczcie, ten aspekt z góry pokazuje, że autorem, scenarzystą, reżyserem, źródłem tego nowego narodzenia właśnie jest Bóg, jest On. Człowiek tego nie może sprawić. To jest tylko w mocy Boga, to jest tylko w mocy Ducha. I żeby dokładnie zrozumieć, czym jest nowonarodzenie, musimy się cofnąć do początku historii człowieka. Otwórzmy pierwszą Mojżeszową, pierwszy rozdział, werset dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas, i niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem niebios, nad bydłem, nad całą ziemią, nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój, na obraz Boga stworzył go, jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. My podkreślamy w Kościele, że Bóg jest trójjedyny, że Bóg jest Trójcą. Jest Bóg Ojciec, jest Bóg Syn i jest Bóg Duch Święty. I zobaczcie, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo. Jeżeli Bóg jest Trójcą, prawdopodobnie człowiek również został stworzony według tego obrazu. I rzeczywiście człowiek jest istotą troistą. Mówimy człowiek, ale człowiek składa się z ducha, z duszy i z ciała. Bóg stworzył ducha. To jest najgłębsza istota człowieka. Po co Bóg stworzył ducha? Kiedyś Jezus rozmawiał z Samarytanką przy studni. To jest Ewangelia Jana cztery dwadzieścia cztery. I powiedział do niej coś takiego. Bóg jest duchem, a ci, którzy mu oddają cześć, winni mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Wiecie, Bóg jest duchem, niebo jest duchowe. Jedyny kontakt i jedyną relację, którą możemy mieć z Bogiem i z niebem, to jest na płaszczyźnie ducha. Bóg stworzył ducha po to, aby człowiek mógł mieć z nim relację, mógł mieć z nim więź, mógł być jego przyjacielem.
Chcę to jeszcze mocniej podkreślić. Otwórzmy list do Efezjan, pierwszy rozdział, werset trzeci i czwarty. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. I na tym czwartym wersecie się skupimy. Posłuchajcie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci, nienaganni przed obliczem Jego w miłości. Chcę podkreślić, przed obliczem Jego w miłości. Zanim powstała ziemia, zanim powstał kosmos, Bóg w swoim sercu stworzył projekt o imieniu człowiek. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest bardzo relacyjny. Wiecie, On już wtedy miał relację w Trójcy. On już wtedy miał relację z aniołami. Ale Bóg chciał poszerzyć zakres swoich relacji. Nigdy nie miał synów, nigdy nie miał córek. Zapragnął być ojcem wielodzietnej rodziny. Ale zobaczcie, <clears throat> właśnie to, ta końcówka czwartego wersetu, przed obliczem Jego w miłości, to mówi o tym, że Bóg nas stworzył do relacji z sobą, do miłosnej relacji z sobą. Wieczny Bóg stworzył człowieka, żeby żył wiecznie na ziemi i żeby oni mieli razem z sobą wieczną relację. Bóg stworzył nas, abyśmy byli Jego przyjaciółmi, Jego partnerami. Bóg stworzył nas, żebyśmy wspólnie zarządzali tą ziemią. Taki był Jego pierwotny plan. Stworzył nas do relacji. E, dalej mamy duszę. Dusza, tak pokrótce już idziemy, to jest nasz umysł, to jest e, nasza wola, nasze emocje. Bóg dał nam duszę, abyśmy byli świadomi siebie i też budowali kontakt z innymi. Człowiek jest istotą społeczną. I tego ducha z tą duszą Bóg zapakował w taki, wiecie, skafander biologiczny, w taką powłokę biologiczną zwaną ciałem. I chciałbym dać jeden werset, który właśnie pokazuje, że jesteśmy istotami troistymi. Pierwszy list do Tesaloniczan, piąty rozdział, dwudziesty trzeci werset. I w jednym fragmencie zobaczycie właśnie tą potrójną budowę naturę człowieka. A sam Bóg pokoju niech was w zupełności poświęci, aby cały duch wasz, dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Mamy ducha, mamy duszę i mamy ciało. Tak zbudowany jest człowiek. I tego człowieka, wiecie, Bóg umiejscowił w takim miejscu zwanym Edenem. Z języka hebrajskiego słowo Eden, Eden oznacza przyjemność, oznacza rozkosz, oznacza spełnienie, oznacza pokój i oznacza obfitość. I powiedział tak, bo w tym Edenie było mnóstwo drzew. I powiedział tak, z każdego drzewa możesz jeść. Ale jest jedno drzewo, drzewo poznania dobra i zła, z którego proszę cię, abyś nie jadł. Dlatego, że kiedy z niego zjesz, niechybnie umrzesz. I o jakiej śmierci myślał Bóg?
O jakiej śmierci myślał Bóg? O jakiej śmierci mówił Bóg? Wiecie, jak patrzymy na Biblię, Biblia mówi nam o różnych rodzajach śmierci. Mówi o śmierci wiecznej, mówi o śmierci fizycznej i mówi o śmierci duchowej. Ale nigdy Biblia nie przedstawia tematu śmierci w taki sposób, że to jest koniec wszystkiego, koniec, kropka, już nic więcej nie ma. Biblia zawsze przedstawia śmierć jako oddzielenie albo rozdzielenie. Zobaczcie, kartka, gdyby tą kartkę gilotyną przeciąć na pół. Była jedna, są dwie części. I właśnie taka jest natura śmierci. Rozdzielenie albo oddzielenie. Śmierć fizyczna to jest moment, kiedy nasz duch opuszcza ciało z duszą. Dalej żyjemy. W innej rzeczywistości, w innym wymiarze życia, ale dalej żyjemy. Kiedy, wiecie, Bóg mówił o śmierci w ogrodzie Eden, On mówił o śmierci duchowej. Że kiedy Adam, Ewa zjedzą z tego drzewa owoc, stracą kontakt z nich. Ich duch, który był żywy, stanie się martwy. Relacja, którą mieli, zostanie przerwana. Przyjaźń, która by, yy, była, stanie się zupełnie takim, wiecie, obcym stanem. I co się stało? My wiemy, ale przeczytajmy może fragment też z pierwszej Księgi Mojżeszowej, trzeci rozdział, werset ósmy, jedenasty, od, od ósmego do dziesiątego. A gdy usłyszeli szelest Pana Boga, przechadzającego się w ogrodzie, po ogrodzie, w powiewie dziennym, skrył się Adam z żoną swoją przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Lecz Pan Bóg zawołał na Adama i rzekł do niego, gdzie jesteś? A on odpowiedział, usłyszałem szelest twój w ogrodzie, zląkłem się, gdyż jestem nagi, dlatego się skryłem. Wiecie, wcześniej było tak, że Adam z Ewą, oni oczekiwali spotkania z Ojcem. Oni oczekiwali tej relacji, Oczekiwa- oczekiwali tej obecności. Oni tęsknili, kiedy Bóg przychodził. Oni wybiegali na Jego spotkanie. Ale stało się coś, że oni się ukryli. Stali się, stało się coś, że zobaczcie, nie Bóg od, od nich się odwrócił. Bóg dalej szukał tej relacji. Ale oni się schowali. Oni uciekli. Oni się oddalili. Co się stało? Człowiek umarł duchowo. Człowiek umarł duchowo. Człowiek stracił relację i kontakt ze swoim Stwórcą. I wiecie, Boża miłość, ona zawsze woła o ratunek. Boża miłość, ona zawsze woła o przebaczenie. Ale Bóg nie tylko jest miłością, Bóg jest sprawiedliwością. I Boża sprawiedliwość wołała o zadośćuczynienie.
I Bóg z tej bardzo, wiecie, arcytrudnej sytuacji znalazł plan ratunkowy do człowieka. Już wtedy zaplanował, że przyjdzie drugi doskonały człowiek. Ktoś, kto jest podobny do Adama, kto urodzi się bez grzesznej natury. I tak jak pierwszy Adam, on wpuścił grzech do swego życia, wpuścił grzech na cały świat, umarł duchowo, tak ten drugi Adam, drugi człowiek, on wchłonie grzech, weźmie ten grzech na siebie, całe jego konsekwencje i otworzy drogę powrotu do relacji z Ojcem. Otworzy na nowo niebo. Urodził się z dziewicy Marii. Nadano mu imię Jezus. Jest to hebrajskie imię Jeszua, które oznacza Bóg jest zbawieniem, Bóg jest ratunkiem, Bóg jest pomocą. Jego życie na ziemi było projekcją nieba. Przyniósł dla nas łaskę i prawdę. W wieku trzydziestu trzech lat został aresztowany za działalność wywrotową. Niesłusznie osądzony, skazany na śmierć. Został przybity do krzyża, konał tam kilka godzin i ostatnie słowa, które wypowiedział, to były słowa: wykonało się. Złożono jego ciało na trzy dni w grobie. W mocy Ducha Świętego po trzech dniach został wzbudzony z martwych. Jako pierwszy pokonał śmierć. W nowym uwielbionym ciele ukazywał się przez czterdzieści dni swoim uczniom. Potem w obecności aniołów został wzięty do nieba, dokonawszy wiecznego odkupienia. Po dziesięciu dniach zesłał na ziemię Ducha Świętego. I od momentu, kiedy przyszedł Duch Święty na ziemię, na ziemi dla człowieka rozpoczął się czas łaski i czas zbawienia. Każda osoba, która uwierzy w to, co Jezus zrobi, na nowo jej duch zostanie przywrócony do życia i będzie mogła wrócić do relacji z Ojcem. Czym jest nowe narodzenie? Wtedy, kiedy dzięki ofierze Jezusa, przez moc Ducha Świętego, nasz duch zostaje na nowo wzbudzony do życia i wracamy do Taty. Wracamy do Boga, wracamy do Ojca. Ewangelia Jana dziesięć dziesięć. Jezus powiedział: złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby owce miały życie i obfitowały. Pierwsza część tego wersetu pokazuje, jaka jest natura diabła. Jest on złodziejem, mordercą, jest osobą najbardziej negatywną. W jego obecności następuje dewastacja ludzkiego, ludzkiej psychiki, ludzkiego ciała. Ale zobaczcie, Jezus mówi, ale ja przyszedłem przynieść życie. On przyszedł po to, abyśmy duchowo ożyli. To była Jego misja. On z tą misją przyszedł, abyśmy duchowo ożyli. Mówiąc inaczej, tak obrazowo, On przyszedł po to, żeby wymienić nasze serca. Z serca martwego na serce żywe. I sześćset lat przed Chrystusem, wiecie, prorok Ezechiel mówił o tej duchowej transplantacji serca. Otwórzmy Księgę Ezechiela, jedenasty rozdział, werset od dziewiętnastego do dwudziestego. Duchowa transplantacja serca.
Ezechiel jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Wtedy ja dam im nowe serce i nowego ducha włożę do ich wnętrza. Usunę z ich ciała serce kamienne i dam im serca mięsiste. Aby postępowali według moich przepisów, przestrzegali moich praw i wykonywali je. Wtedy będę, będę, będą mi ludem, a ja będę ich Bogiem. W Chrystusie to się wykonało. On zmienił serce kamienne na serce mięsiste. On zmienił naszego ducha, który był martwy, na ducha, który jest żywy. E, list do Kolosan, pierwszy rozdział, werset dwudziesty. I żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. Reprezentantem nieba Bóg Ojciec, reprezentantem ziemi człowiek. I przez krew Chrystusa nastąpiło pojednanie. Relacja została przywrócona. Jaka to jest relacja? Zobaczcie, to jest relacja pokoju. To jest relacja akceptacji. Tutaj nie ma miejsca na potępienie. Jezus wziął na krzyżu potępienie na siebie. Jest taka, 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 taka strona na YouTubie, mister Metanoia. Nie wiem, czy ktoś na niej był. mister Metanoia. I tam w zakładce Ruch Wiary jest bardzo dużo materiałów przetłumaczonych, bardzo dobrze przetłumaczonych, brata Hagina. Jest tam nauczanie, jak być prowadzony Duchem Świętym, na temat modlitwy innymi językami, na temat uzdrowienia, na temat wiary. Zachęcam, żeby posłuchać tego. I ten brat, który tłumaczy, naprawdę wiernie przez lata tłumaczy, taką ma służbę i umieszcza te materiały na YouTubie. Ma dzisiaj czterdzieści siedem lat, ale mówił o swoim nawróceniu. Mówił, że studiował w Łodzi, w mieście Łodzi i e, kiedyś z kimś szedł przez miasto i ta osoba mu głosiła Ewangelię. I on był tym bardzo poruszony. I w pewnym momencie zapytał, co ja mam zrobić? I ta osoba bardzo prosto powiedziała, przyjmij Jezusa do swego serca. Ale nic więcej nie zrobiła. Rozeszli się, on został sam. I mówi tak, spojrzałem w niebie, w niebo i pomodliłem się tą prostą modlitwą. Jezu, przyjmuję Cię do swego serca. Miał wtedy dwadzieścia lat i mówi, od tego momentu wszystko w moim życiu się zmieniło. Jeżeli dzisiaj słuchasz tego i jesteś na nowo narodzony, ja ci gratuluję bardzo, bo to jest najważniejsza rzecz, jaka mogła się wydarzyć w tym życiu. Ale jeżeli jeszcze nie jesteś na nowo narodzony, ja dzisiaj namawiam i zachęcam. Zachęcam i namawiam. Zrób to teraz. Zrób to dzisiaj. Nie czekaj do kolejnego spotkania za tydzień. Też się spotkamy, zapraszamy serdecznie. Ale zrób to teraz.
Przyjmij to, co zrobił Jezus. Ożyjesz duchowo. Wrócisz do relacji z Bogiem. Panie, dziękujemy Ci, że to nie my wybraliśmy Ciebie, ale to Ty wybrałeś nas. Dziękujemy Ci, Panie, że był taki moment, że mogliśmy Cię przyjąć do swego serca i narodzić się na nowo. Dziękujemy Ci, że jesteśmy dzisiaj żywi duchowo i mogliśmy wrócić do relacji z Ojcem. To jest najcudowniejsza rzecz, jaka się mogła nam wydarzyć. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci za to. Uwielbiamy Ciebie za to, Panie. Tobie oddajemy chwałę. Amen.